Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri, a oto jest kolejny odcinek serii Pokemon Fire Ash. Już miałem na końcu języka Insurgents, ale to jeszcze nie ten czas. Kochani, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku udało nam się dotrzeć do Pacifidlog Town, w którym będziemy musieli zmierzyć się z May, a następnie udamy się do Evergrande City, bodajże tak się to nazywa miejsce, w którym będziemy już mierzyć się w lidze, kochani. Także przyspieszamy tempa. Na samym początku oczywiście zapraszam Was i zachęcam do zostawienia łapki w górę, jeżeli się podobało. Zachęcam do zostawienia suba, który bardzo, bardzo mnie zmotywuje i ucieszy. Jak również zachęcam do dołączenia na grupę na Discordzie Trener Dimitriego. Zapraszam na Instagrama. Tymczasem, kochani, przejdźmy do Team Recapu. Moi drodzy, moi mili. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Stalker na poziomie 38 z abilitką Guts, trzymający Leftovers i z atakami Wing Attack, Aerial Ace, Focus Energy, Quick Attack. Kolejnym Pokemonem jest Agent na poziomie 62 z abilitką Static, trzymający Light Ball i z atakami Iron Tail, Thunderbolt, Nuzzle i Quick Attack. Kolejnym Pokemonem jest Max Cox na poziomie 41 z abilitką Overgrow, trzymający Lucky Egg i z atakami Giga Drain, Fury Cutter, Quick Attack, Bullet Seed. Kolejnym Pokemonem jest Gogeta na poziomie 41 z abilitką Shell Armor i z atakami Crab Hammer, Razor Shell, Swords Dance i Protect. Kolejnym Pokemonem jest Wocik na poziomie 38 z abilitką White Smoke, trzymająca Charcoal i z atakami Flamethrower, Overheat, Curse i Body Slam. I ostatnim Pokemonem jest Krzeszak na poziomie 41 z abilitką Ice Body, trzymający Experience Share i z atakami Crunch, Frost Breath, Headbutt i Ice Beam. Trochę się tu pozmieniało, moi drodzy, a mianowicie pozmieniały się trochę levele, trochę. Niestety nie miałem więcej czasu na to, żeby spędzić tutaj na treningu Pokemonów. Ale, moi drodzy, przede wszystkim Krzeszak w dzisiejszym odcinku powinien ewoluować. To jest cel najważniejszy i po prostu liczę na to. Wbiłem mu 41, żeby ewoluował na odcinku, więc wydaje mi się, że jest to wykonalne. Jeden level, żeby wbił z Lucky Eggiem. Miejmy taką nadzieję. Nie wiem, w którym miejscu, nie pamiętam kompletnie, w którym miejscu dokładnie ewoluował. Mam nadzieję, że to było w Pacifidlog Town, a jeżeli nie, no to trudno. Wydaje mi się, że tutaj będzie kilka walk, na które można liczyć, że będzie fajny exp. Dobrze, kogo my tu mamy? Bellsprout. No to idealny przeciwnik dla Stalkera, który jeszcze ma Lucky Egga, trochę więcej wpadnie expa.
571 i 351 dla Krzeszaka. Bardzo dobrze. Najważniejsze to, żeby Krzeszak... Sorry, że się tak wiercę. Najważniejsze, żeby się Krzeszak ewoluował. Się ewoluował. Widzicie, kochani, ja jestem zmęczony. Dlaczego? Dlatego, że jest dzisiaj pogoda dosłownie do bani. W ogóle od kilku dni jest strasznie tutaj duszno. Przechodzą burze, które tak faktycznie nie poprawiają stanu powietrza. Aczkolwiek dzisiaj już od kilku godzin leje, moi drodzy. Była już jedna burza, drugiej na razie nie widać i oby nie było, bo ja to jestem trochę, muszę wam się przyznać, trzęsi dupa. I nie lubię burzy. Jak jest burza, to ja jestem pierwszą osobą, która po prostu wszystko odłącza z prądu i najchętniej to by siedziała o ciemku albo o świeczce. Tylko dlatego, żeby nic się takiego złego nie stało. Ale to też jest dłuższa historia, moi drodzy, gdzieś tam związana z moją rodziną, która po prostu no, oberwała kiedyś bardzo mocno w burzę. Mieliśmy też, że tak powiem, nawet pożar trochę spowodowany.
Chyba widzisz mnie?
Jeszcze widzę, że się te literki pozmieniały. No trudno, jakoś przeżyjemy <laughs> bez tych literek. Dobrze, moi drodzy. A, wracając do tematu, bo moja rodzina oberwała, mieliśmy nawet taki pożar trochę w domu. Znaczy to w sumie to nie w moim domu, ja tam, no, dłuższa historia, to bym musiał naprawdę wam to może kiedyś na streamie opowiem, kiedy będę miał na to trochę więcej czasu, ale no mianowicie piorun
Nie będę mówił jak.
uderzył w narożnik domu u nas tak mocno, że rynna odleciała w pole bardzo daleko, ale no wszystkie żyrandole spadły na dół, no i był pożar w domu, nie? Ale no może, wiecie, jestem przewrażliwiony, no bo to było ładnych paręnaście lat temu. Ja byłem w sumie mały wtedy. I tak te systemy, no gdzieś tam antyburzowe, że tak powiem. No nie, no Stalker, naprawdę. No nie były takie, jak są dzisiaj. Wiadomo, że no dzisiaj są gdzieś tam te piorunochrony, jest dużo więcej jakiejś takiej izolacji, lepsze są bezpieczniki, które gdzieś tam właśnie chronią sprzęt przed sprzęt, no i w ogóle wszystko przed spaleniem. Ale no moi drodzy, mimo to i tak zdarzają się przypadki, kiedy no dochodzi do uszkodzeń sprzętu. Ja się nie tyle boję samej burzy, że o, piorun uderzy i będzie pożar czy cokolwiek, tylko ja się bardziej boję o sprzęt, żeby się po prostu nic nie stało, bo to jednak, moi drodzy, trochę kosztuje wszystko i ja sobie teraz na przykład nie wyobrażam jakby to wszystko, co tutaj mam, czyli no laptop, monitor czy konsola, broń Boże, zostało uszkodzone przez burzę. Ja bym się chyba zapłakał, <laughs> moi drodzy. Naprawdę bym się zapłakał. Więc no, jak nie chcecie zobaczyć moich łez, to lepiej, żeby piorun nie uderzył. Ale nie uderzył i póki co nie zanosi się, żeby uderzył. Tu w ogóle no niby burze są, ale to już jest któraś burza, znaczy była któraś burza. I no tak faktycznie tylko pogrzmiało, jakoś wybitnie się nic nie działo, że no trzaskająca nie wiadomo jak bardzo burza, ale i takie, o, Hardscale. I takie się też tutaj zdarzały w zeszłym roku, a tutaj proszę, ja wam pragnę przypomnieć, że mamy maj, także no, aczkolwiek moja mama ostatnio mi powiedziała, że moja babcia stwierdziła, że jak w maju są burze, to znaczy, że będzie urodzaj. Daj Boże, żeby tak było, bo to jednak bardzo ważne. Ja szukam May i jakoś tak nie za bardzo... O, dobra, już ją znalazłem. Już miałem alarmować, że nie wiem, gdzie ona jest. After me czy after you? Chcesz się nauczyć? Tylko Wocik się może tego nauczyć. W sumie no to jeżeli to był after me, to by miało sens. Szczególnie, że Wocik do najszybszych nie należy. Good to see you, Dimitri. Looks like you got my message. You got all the badges you needed to. Good for you. I just got my last ribbon. Time for us to test how strong we are now. No dobrze. Zmierzmy się zatem. 5 Pokemonów Combusken. No dobrze. Powinien oberwać super efektywnie. Ona, z tego co patrzyłem, nie będzie miała jakoś wybitnie mocnych Pokemonów. 38 poziomy z reguły. Chyba nie wiem, kto będzie tam najsilniejszy. Czy będzie się jakiś Pokemon wyróżniał, no ale bynajmniej coś w tym stylu będzie. Skit. Ja zostanę, bo przede wszystkim Stalker musi tutaj trochę dogonić czołówkę. A, no i stwierdziłem ogólnie rzecz ujmując, że chyba raczej nie będę trenował wybitnie jakoś Pokemonów.
Bo no jestem w stanie gdzieś tam po drodze... O, Bulbę już ma. No fajnie. Jestem gdzieś tam w stanie po drodze zyskać expa na tyle chyba, żeby ligę jakoś ogarnąć. W lidze też nie będzie jakiegoś wielkiego problemu, dopiero te ostatnie walki będą gdzieś tam w okolicach 50 któregoś levela chyba, albo nawet 60. Tak faktycznie mógłbym Air Slash. Czy ja chcę Air Slash się nauczyć? No to jest specjalny i może flinchować. No nie wiem, kurde, bele mole, nie wiem pod jakie statystyki jest Stalker. Dobra, może zamiast Focus Energy naucz się tego Air Slasha, najwyżej potem się będziemy martwić. Beautifly. No w sumie jestem w stanie tutaj ogarnąć wszystkie te Pokemony. I bardzo dobrze. Wracając do tematu. Wydaje mi się, że jestem w stanie właśnie na tyle podekspić gdzieś tam Pokemony po drodze, walcząc z różnymi trenerami. No i na samym początku tej ligi, gdzie tam będą Pokemony praktycznie na 40 chyba pierwszym poziomie, z tego co pamiętam, no to jestem w stanie gdzieś tam na tyle zyskać tego expa, żeby tą ligę ogarnąć. Dopiero będę się martwił na Battle Frontier, które będzie, wydaje mi się, stosunkowo mocniejsze, dużo mocniejsze, niż bym się gdzieś tam tego spodziewał. Aczkolwiek wydaje mi się, że nie będzie aż tak tragicznie, ponieważ na niektóre walki wracały Pokemony z zeszłych sezonów. Powinien wrócić Charizard, powinien wrócić Bulbasaur, Squirtle, aż używał dużo Pokemonów właśnie z poprzednich regionów, które mu pomagały w zdobyciu odznak właśnie z Battle Frontier. Dlatego wydaje mi się, że nie powinno być wielkiego problemu. Dlaczego Wocik jeszcze, znaczy Wocik, dlaczego Krzeszak nie zdobył jeszcze tego levela? 220 się zostało. No nie ma bata, żeby on dzisiaj nie ewoluował. Musi ewoluować. Bo to jest najważniejsza rzecz w dzisiejszym odcinku, fabularna. Dobrze, skoro May mamy za sobą, możemy iść, moi drodzy, albo i nawet płynąć. Nie wiem, czy ja w tym domku byłem? Możliwe, że byłem. Możemy płynąć w kierunku Evergrande, dokładnie. Zrobić Grande.
Powinna być też walka tutaj z... O, tutaj mamy w ogóle trawę, w której można by sobie było trochę podekspić Pokemony, podejrzewam. I need some more training before it starts. Dokładnie, no ja też bym potrzebował, ale to możliwe, że... No rusz się, pajacu. Możliwe, że to później ogarniemy. Jest Brock tutaj też. Właśnie chciałem powiedzieć, że z Brockiem też będzie walka, która no coś tam nam da. Też expa. I could... Dobra, okej. Czyżby walka? Walka, okej. Walka się przyda.
Hello there.
O nie, no. Już bym wolał naprawdę nie patrzeć w tym kierunku. Dlaczego akurat Swalot? Zdziwiłem się. Okej, kiedy Sludge Bomb zatruje mnie. To się nazywa mieć tego czuja. Okej, Stalker, ty już nic więcej. Ty już więcej tutaj nic nie zrobisz. Idziemy wocikiem. Sludge Bomb i zapewne znowu mi zatruje. No <laughs> oczywiście, że mi zatruje Pokemona, bo jak żeby inaczej. Overheat. 1 HP. I jeszcze go nie zabił. I jeszcze przegra. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Okej, Stalker. Dam ci szansę. Ale to tylko dlatego, że znasz coś takiego jak Quick Attack. Dzięki czemu tego Swalota pokonasz i zgarniesz expa. Jest 42 poziom, bardzo dobrze. Czyżbyś miał jeszcze kogoś? Pinsir, no i teraz by się przydał i Stalker w sumie, i by się przydał właśnie Wocik. No ale już nie będziemy leczyć Wocika. Stalkera podleczymy. I spróbujemy go tutaj ogarnąć na przykład Wing Attackiem, który powinien być super efektywny. Okej. Sword Dance. No trochę się robi niebezpiecznie, ale Stalker ogarnia. To jest najważniejsze. I wbija 40 poziom. Okidoki. No i będziemy mieli teraz, kochani, w końcu ewolucję Krzeszaka.
Jest i on. Freezy Dry. <laughs> Ciężko tym trafić chyba, z tego co wiem. Tak. A nie. The user rapidly cools the target. This may also leave the target frozen. 70 i 100. Ice Beam ma 90 i 100. Frost Breath ma 60 i 90. I tutaj krytyczne ciosy są zawsze. Tutaj flinchuje. A tu może również zostawić zamrożenie. Kurde, no nie wiem. Dobra, może zamiast tego cruncha. A niech zna wszystkie tylko ruchy lodowe. Trudno i darmo. Dobrze. Ja zanim zawalczę z Brockiem, to bym chciał się wyleczyć. I jak się wyleczę, zawalczę z Brockiem, to zakończymy odcinek, bo wydaje mi się, że to będzie idealnie w porę w czas na to, aby ten odcinek skończyć. Wow, tu gościu ma Charizarda. A przy okazji, tak, chciałbym się zarejestrować. Alright, your first battle will be the elimination battle. Good luck. There are the ones on the far left. Dobrze, czyli po lewej stronie. Tu będziemy mogli sobie kupić przedmioty, które na chwilę obecną nie są mi potrzebne, bo chyba mam dosyć przedmiotów. Przede wszystkim chciałbym się wyleczyć, zawalczyć z Brockiem i kończymy, moi drodzy. I w kolejnym odcinku byśmy sobie ogarnęli całą ligę. To by było dobrze. I figured you would be here. I know you're busy preparing for the league, so I think a battle might help you out. Out. Okej. Dobrze, Dimitri versus Brock, Forretress. Na Forretressa najlepiej to by było użyć Wocika, ale no okej, niech będzie Stalker. Albo nie, może lepiej Wocik. Bo Stalker tutaj za dużo i tak nie zrobi, i tak nie zrobi, bo to jest w sumie stalowy Pokémon. Mimo wszystko będzie to się redukować, Rapid Speed, Spin, przepraszam, a w ten sposób Wocikiem, moi drodzy, zaatakujemy 4 razy super efektywnie. No, tym bardziej, że ten Forretress ma 45 poziom, co może być problematyczne. Ok, Ludicolo. Na Ludicolo możemy wziąć właśnie Stalkera.
Bo Wocik tutaj może oberwać. 38 poziom. No to tu już jest lepiej, czyli Forretress jest najsilniejszym Pokemonem w jego drużynie, na to wychodzi. Wing Attack i chyba powinien mieć Marshtompa jeszcze. Jeśli się nie mylę. Nie, jeszcze jest Mudkip. To w którym momencie mu ten Mudkip ewoluował? What zagwozdka. Okej, Water Gun. Przeżyliśmy. No i cyk, mamy to, kochani. Breeder Brock pokonany. Czy otrzymam od ciebie jeszcze jakiś przedmiot albo coś? Albo nie coś. Coś on mi tutaj, że co? Czekaj, co? Że if you want, I can groom one of your Pokemon. It may help it in battle. Okej. Tylko pytanie, ile to trwa? Takie grow up. Ciekawe to jest bardzo. Mógłbym z tego skorzystać, tylko że mówię, <laughs> nie pamiętam, znaczy nie pamiętam, nie mam kompletnie bladego pojęcia, jak długo trwa to jego gdzieś tam trenowanie Pokemona. To jest bardzo ważne pytanie. Dobrze, kochani, podsumowując, udało nam się pokonać May, udało nam się pokonać Brocka, dotrzeć do Evergrande, w którym mieści się Liga Hoenn. I moi drodzy, będziemy powoli się przemieszczać dalej w kierunku przeróżnym, ponieważ Battle Frontier jest umiejscowione w różnych miejscach, także na pewno będzie ciekawie i będzie wesoło. Kochani, dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka, dziękuję za komentarze, subskrypcje, oceny. Oczywiście, jeżeli się podobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę, która bardzo mnie motywuje. Tak samo subskrypcja na dole, tam taki czerwony przycisk, jak się staje szary, ja dostaję powiadomienie, że właśnie ty, drogi widzu, właśnie zasubskrybowałeś mój kanał, wtedy moje serduszko się raduje. Jak również zachęcam do dołączenia na grupę serwerową Discord, jak również zachęcam do dołączenia do mojego Instagrama. A tymczasem, kochani, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Na razie i cześć.
O, nikt nie pokona mnie. Idę wciąż tak nieskończoność, swych przyjaciół mając obok. Nigdy nie spocznę, nie poddam się. Wygrywać bitwy to jest największy test, nawet lądy morza oraz niebo.